Dzień dobry Państwu. Z nami dzisiaj Robert Obaz, poseł na Sejm i dwójka na listach Nowej Lewicy. Dzień dobry, Robercie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Robercie, czy ty czekasz na film Sekielskich o skokach?
Oczywiście chyba tak jak każdy chciałbym zobaczyć, co panowie Sekielscy pokażą. Przykład filmu wcześniejszego, który przed wyborami do Europarlamentu pokazali, był dla wielu ludzi naprawdę czymś, co mocno, mocno zaskoczyło. I żałuję tylko, że też nie miało to przełożenie w wyborach, że dzisiaj mamy kolejne skandale z udziałem księży, to co się dzieje w Dąbrowie Górniczej nie tak dawno, wszyscy media to komentowały i wiele osób oburzonych. Reakcja też wiernych, którzy odeszli z tego kościoła, przenieśli swoje dzieci do innych, pokazuje, że warto takie filmy robić, warto pokazywać wszelkie nieprawidłowości, które się dzieją nie tylko w kościele, ale w naszym otoczeniu, tak jak tutaj będzie w przypadku skoku, więc myślę, że to będzie dosyć ciekawy materiał.
A myślisz, że to wpłynie na nastroje przedwyborcze, że to w ogóle zmieni jakoś opcję i coś drgnie w na przykład wyborcach PiSu?
Ja myślę, że w wyborcach PiSu już drgnęło, tak jak pokazują sondaże, jak rozmawiamy z ludźmi na ulicy, to ludzie mówią, że ta władza już się przejadła, znudziła, sama się najadła, a ludziom, którzy żyją w Polsce, no niestety nie żyje się najlepiej. Przykłady chyba takie z dnia codziennego, to jak minister Błaszczak traktuje generałów, którzy nie zgadzali się z jego polityką od wielu, wielu miesięcy. Dzisiaj nazywa ich ośmiogwiazdkowymi generałami. No przepraszam bardzo, czy to poważne dowódcę sztabu tak naprawdę w taki sposób traktować? Minister obrony, który ma dbać o nasze bezpieczeństwo. Widać ten przesyt i ja jestem przekonany, że ludzie dzisiaj dadzą mandat zaufania dla opozycji i zarówno Lewica, Trzecia Droga, jak i Koalicja Obywatelska stworzą po wyborach rząd.
No właśnie, tak wracając do tego przejedzenia się władzą, myśmy naprawdę bardzo starali się tutaj pokazać polityków z list Prawa i Sprawiedliwości i chcieliśmy nawet skonfrontować się tutaj z list kogoś z tobą, ale proszę cię o komentarz, bo widzisz, mamy taką informację, Nie wiem, Krzysztof, czy to się da lepiej zobaczyć. O. Witamy. Kiedy planowana jest emisja? Tutaj chodzi oczywiście o wywiad. Wywiad najchętniej jutro. Ja proponowałam w dzisiejszy dzień. I muszę przeprosić, jestem, przepraszam, w środę proponowałam, do środy w Warszawie. I potem proponowałam kolejny dzień, proponowałam czwartek z tobą właśnie i cisza jest. To jest Paweł Kura. I Krzysztof Kubów też odmówił.
No ile można,
No.
no i o ile można zrozumieć ministra Kubowa, tak ja nie wiem, jakie są tam jego obowiązki przy premierze, to o tyle tych polityków tutaj lokalnych z Prawa i Sprawiedliwości, patrząc też, jaką pan Kura robi kampanię, za jakie pieniądze ogromne, to myślę, że ja zdaję sobie sprawę, ile dzisiaj kosztuje wynajem billboardów, ile wydruk banerów. Jak popatrzyłem jeszcze te gadżety, które są porozdawane pana Kury, to jestem pod ogromnym wrażeniem, bo to idzie w setki tysięcy złotych w moim odczuciu i nie boję się, że ktoś mnie poda, bo dokładnie wiem, ile to kosztuje i to należałoby zweryfikować. Ja nie boję się debat politycznych, bywam też w TVP i wcale się tego nie wstydzę i często przekonuję tam te osoby, które są po drugiej stronie strony politycznej, że warto rozmawiać, warto szukać rozwiązań, które są i że opozycja to nie jest tylko taki, jak to twierdzą ci rządzący, że to zwariowane, że nie mamy mądrych pomysłów, a gro pomysłów, które przynajmniej ja też miałem 3 takie przypadki, które są namacalne, ponieważ te ustawy weszły w życie, które ja składałem jako poprawki, później się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość zrobiło to jakie swoje. Mówię tutaj o takich rzeczach jak dofinansowanie na kół gospodyń wiejskich, które zostało wprowadzone na stałe. Jak złożyłem poprawkę w roku 2020, to obecny minister rolnictwa, a wtedy przewodniczący Komisji Rolnictwa krzyczał z mównicy sejmowej, że tak nie może być, że to jest niepoliczone, po czym za 2 miesiące złożył ustawę identyczną jak moja poprawka i okazało się, że można. Podobnież było wtedy, kiedy przekonałem całą komisję do tego, żeby wszyscy dostali dodatek węglowy i tutaj i rozmowy z panią minister, i z Moskwą, z panem ministrem Rabendą. Wszyscy mówili na początku, że się nie da. Miałem też informację, że prezes powiedział, że nie, że tak być nie może. Ja pokazałem przykłady właśnie z naszego okręgu wyborczego, ponieważ my tutaj dostaliśmy te domy w spadku po Niemcach i niejednokrotnie mieszkają tutaj osoby w jednym domu, a nie związane zupełnie rodzinnie ze sobą i nie może być tak, że tylko jedna z tych rodzin mogła skorzystać z tego dodatku. Przeforsowałem to, udało się, bo można przekonywać, bo nie tylko ci, co rządzą, mają dobre pomysły, ale opozycja taka konstruktywna, jaką ja uważam prezentuję, jest w stanie generować pomysły, które mają pomagać społeczeństwu. I to chyba jest najważniejsze. Podobnież nie tak dawno, kiedy procedowaliśmy dodatek dla sołtysek i sołtysów, gdzie Prawo i Sprawiedliwość w tej początkowej wersji miało zapisane, że dwie kadencje, ale nie mniej niż 10 lat. Kiedy przedstawiłem argumenty, ponieważ w różnych sołectwach różne statuty funkcjonują i pokazałem, że są to zarówno 3, jak i 4-letnie kadencje, przekonałem, że musi być to 8 lat, więc liczba osób, która mogła skorzystać z tego dodatku, jest zdecydowanie, zdecydowanie większa. I to uważam, to jest praca w parlamencie, którą trzeba przekonywać i przekonywać tych, którzy...
Mhm. Robercie, to ty uważasz, ja tylko dopytam, ty uważasz, że warto jednak było iść do TVP i pokazywać się?
Mhm.
Czy spotkał cię jakiś hejt z tego powodu ze stron lewicowych?
Nie, ze stron lewicowych mnie nigdy nie spotkał hejt, ponieważ ja zawsze idąc do TVP mówię o programie lewicy. Ja naprawdę nie chcę bawić się w przepychanki. Mówię o tym, co my mamy w programie i dlaczego jesteśmy lepsi od Prawa i Sprawiedliwości. Hejt mnie spotyka najczęściej od, jakby ich tutaj nazwać, takich zatwardziałych wyznawców Prawa i Sprawiedliwości, którzy piszą na nasze skrzynki, dzwonią. No, mamy takie dwa numery telefonu, które są zawsze po występie w TVP. Mało tego, jak nie występuję, to też czasami zdarza się, że pan dzwoni przez 45 minut, dokładnie jedną godzinę lekcyjną opowiada, jaki to PiS jest dobry, a jaki ja byłem niedobry, ale ten niedobry jest przez chwilę, a później każe siebie tylko i wyłącznie słuchać. Więc no, są tacy fanatycy. Ja oczywiście puszczam to mimochodem, nie pokazuję tych wpisów czy tych wiadomości żonie, ponieważ raz tylko pokazałem i mało zawału nie dostała, nigdy więcej tego nie robię. Uważam, że to jest bardzo złe. Sam nie używam ośmiu gwiazdek czy takich w stosunku, nie odnoszę się też do osób, bo uważam, że możemy się różnić poglądami, ale wzajemnie powinniśmy się szanować, bo tego wymaga taka debata publiczna czy też polityczna.
No jest to bardzo z klasą prowadzone. Wiem, że wielokrotnie byłeś w Bolesławcu i często widywałam cię, między innymi ostatnio spotkaliśmy się na Marszu Równości Görlitz i Zgorzelec. Dziękujemy bardzo, życzymy ci wytrwałości jeszcze, bo to dziś i jutro, potem cisza wyborcza i wszyscy czekamy na wyniki tych wyborów. Bardzo dziękuję ci, Robercie, za tę rozmowę.
Ja też bardzo dziękuję i od razu powiem, bez względu na wynik tych wyborów, ja wierzę, że on będzie dobry, zarówno dla opozycji, jak i dla mnie. Bez względu na to, jaki to będzie wynik, to ja w tej polityce nie znikam, dalej jestem człowiekiem, dalej jestem Robertem Obazem, można do mnie zadzwonić, można ze mną porozmawiać. Myślę, że politykiem się bywa, człowiekiem się jest i to chyba najważniejsze.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia Państwu, do widzenia, Robercie.
Dziękuję, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.